Jestem Maks Games, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj, jak mówiłem, będę nagrywał czasami też na telefonie, ale nie wiem, czy ja będę. No jak widzicie, jestem niestety na publicznym serwerze. Ale dobra, nic nieważne, widzę, dzisiaj przetestuję sobie jedną z najnowszych postaci, która została dodana na nowy update, czyli Titan Beach Ballmana. Więc widzę, zostawcie tutaj łapkę w górę i subika, żeby być na bieżąco i nie przegapić żadnych filmów. Ponieważ wiecie, teraz wiecie, jak teraz jest update, to niedługo będzie kolejny update, bo już niedługo wyjdzie pewnie odcinek 77 part 1. Czyli albo dzisiaj, albo jutro. Mam nadzieję, że dzisiaj. <laughs> Dobra. Jak wiecie, przetestowaliśmy już Sand Wizarda, to dzisiaj przetestujemy sobie Titan Beach Ball Man. No i to już będzie najwyżej koniec, bo jak wiadomo, Aqua Titan Speakermana i tak nie zdobędę. To więc tak, bierzemy oczywiście Santy TV Man. Weźmiemy sobie oczywiście też Mewing TV Mana, żeby mewingował. Weźmiemy oczywiście sobie też Titan. I teraz tak, Titan Beach Ball Man mam 30 tysięcy na start i 180 tysięcy damage'a. Okej. To weźmiemy sobie jeszcze Announcera i DJ-a. I tak, on jeszcze ma co? Ma jeszcze Blast Range'a. Ma 70 range'a, widzowie, i to ma 105 tysięcy DPS-ów, czyli widzowie, to jest troszeczkę jak Ultimate, więc widzowie, czy Titan Beach Ball Man to jest ukryty Ultimate? Nie wiem, widzowie, ale on na pewno on to chyba jest lepszy od Titan Drilla, bo Titan Drill ma 170 tysięcy, tymczasem Titan Beach Ball Man ma 180 tysięcy, więc lepszy od Drilla. No i on ma troszeczkę podobne rzeczy co Clock Titan, czyli Splash i Piercing, bo Titan Clockman też ma Piercing i Splasha, jak chyba dobrze pamiętam. A bo on nie ma Splasha? Nie no, ma Splash raczej. No, więc on jest jakby chyba jak Titan Clockman. No, ale na pewno to Titan Beach Ball Man jest lepszy niż Drill najpewniej. Bo wiadomo, więcej damage'a. Więc no. Mnie tylko damage przekonuje do tego. Dobra, jak widzicie, no, nagrywam na telefonie, więc mam takie tutaj rzeczy. Tylko błagam, żebym mógł wybrać mapę. Mogę, jest. Bierzemy Nightmare. Dobra, widzowie, lecimy z gierką. No tak, kamerę nie mogę nic innego, widzowie, jednak. No, oczywiście postawimy wszystkich teraz tak. Titan <laughs> Jezus, co to jest za piłeczka śmieszna. To jest tak, go jakoś tak postawimy, bo wiadomo, on ma piercing. Chociaż jak go tak, jakoś postawię, to raczej, to wiadomo, nie? Czyli tu postawimy DJ i Announcera. Announcer obniży mu cooldowny, a DJ Speakerman podwyższy mu damage, czyli jeśli on ma ile? 15% Speakerman, to 180 tysięcy to może być więcej, nie? No DJ TV Man na pewno by, DJ TV Man by jeszcze lepiej go zboostował. No ale ja nie mam DJ TV, przypominać, jak wiadomo. Więc no, na razie nie mam DJ-a. Z YouTube'a też na razie nie zarabiam. A ciężko jest. No dobra, i tak się zdobędzie kiedyś go, co nie? Jak wiadomo, widzowie, no ja na razie na co chcę polować, to na Shift Clockmana.
To jest na pewno co bym chciał, żeby Shift Clockmana teraz. Dobra, teraz tak stawiamy tutaj Mewing TV Mana, niech mewinguje już. Będziemy go się też szybko ulepszyć, bo bez upgrade large laserka nie damy rady szybko, nie damy rady na przykład temu mutantowi nie damy rady, bo ten mutant Skibidi jest silny. No trudno, no to się mówić, nie? Jak silny to silny, nie? Hihi. Dobra. Czyli tak, zaraz będziemy musieli ulepszyć Mewinga na drugi level. I po tym jak ulepszymy Mewinga, zaczniemy ulepszać. No, postawimy Titan Beach Bullmana, nie? Wiadomo, Titan Beach Bullman to jest największa gwiazda teraz na tym filmie. I teraz tak, poczekać czy upgrade'ować? Ha, lepiej poczekać. Bo jak Spidery i ten zginie, to wtedy Spidery i Glasses to będą idealny na jego upgrade. Więc uwaga. I mamy pierwszy tysiak. No i teraz mam nadzieję, że trochę więcej HP będzie mu zjeżdżało. No bo wiadomo, upgrade, no jakoś jak zawsze gram, to upgrade Large Laser daję go tutaj. Gdzieś go tutaj daję i później on te wszystkie skibidi niszczy, co przeszły. Teraz tego nie mam, bo testujemy Titan Beach Bullman. Więc no. Dobra, lecimy dalej. Tutaj za 800. Dobra, teraz lecimy dalej. Tutaj mamy teraz za 500, 500 i 500, czyli tysiaka. Dobra. Też widzowie mi tam lecą dobrze wakacje. Mam nadzieję, że też wam dobrze lecą. No i ten. Pamiętajcie o konkursie, jest do wygrania 5 surferów, widzowie, 5 surferów. I nie 6, tylko 5 surferów, bo przez przypadek jednego sprzedałem i no ja już swojego surfera nie mam, więc to teraz tylko 5 jest 5 do wygrania, więc napiszcie swój nick, a ja wiadomo, dam wam postacie, tylko mam nadzieję, że ktoś więcej napisze niż tylko, nie wiem, 5, 4 osoby. Jeśli ktoś chciałby mieć takiego surfera, wiem, że lepiej byłoby mieć z podpisem, no ale partnera dalej nie mam. Nie wiem, ja chyba co najmniej 100 tysięcy ja potrzebuję, żeby chyba go mieć. 100, 200 może nawet. Nie no, na partnera. Chwilę widzowie, o, muszę trochę ten. Sorry widzowie, to muszę trochę chyba zrobić. No co na pewno widzowie, to ja mam ten. No co, czekaj, co teraz sam mówiłem? No, że ja nie mam podpisu, nie? Bo wiadomo tutaj. No tylko partnera to ja nie wiem, trzeba ile mieć tych subskrypcji. Nie wiem, jeśli więcej niż tyle ja mam, to no mam nadzieję, że to się zrobić, nie? Bo wiecie, widzę, chociaż jakbym miał partnera, to wtedy byłoby może ciekawsze live bym robił. Ale no dobra, no trudno się mówi, nie? Nie każdy ma szczęście, nie każdy ma nieszczęście. No i trochę gra mnie zlagowała. Co się dzieje?
Nie gadajcie, widzę, że mi to jeszcze wywali. Nie, dobra, miałem po prostu, miałem małego ten, laga, dobra. Ulepszyłem? Nie, nie ulepszyłem, widzę, myślałem, że znowu lag, ale to nie był lag. Po prostu nie ulepszyłem farmy. No, widzę, no idzie nam na razie dobrze, Mewing sobie, na razie sobie Mewing radzi. Więc jest ok. Teraz tak, to za tysiaka ulepszamy. I zaraz będziemy trzeba też Mewinga chyba poulepszać. Ale myślę, że zaraz nie będziemy się go ulepszyć, bo zaraz Titan Beach Bullmana będziemy mogli stawić. A Titan Beach Bullman no na początek nie będzie ok. Bo dwa cooldowny, ale to przeżyjemy. Dwa cooldowny to jeszcze nic. Jakbym miał jeszcze mniej cooldown, nie wiem, jakbym miał trzy cooldowny, to bym się już na serio, to było już w dupie. <clears throat> Ale dobra, nieważne, lecimy gierka gierką. Więc ten, no. Nie wiem, widzowie, ile się pojawi odcinków na moim kanale z telefonu. Na pewno nie dużo, bo wiecie, też chcę sobie tutaj poodpoczywać, nie? Więc no. <laughs> Dobra, dobra. Więc no. Oczywiście myślę, że nagram odcinek też testuj, że będziemy pewnie jakiś odcinek z Endlessa jeszcze robić. Pewnie odcinek z Endlessa się widzowie pojawi, więc możecie się też szykować. Wiem, że zapowiadałem wcześniej film Endlessa, no ale wtedy Goldena straciłem, więc no. I filmu nie mogłem zrobić. I teraz tak, ja Mewinga będę musiał zacząć ulepszyć, bo właśnie trochę ciężej już mu idzie. No już tego Mewinga jeszcze będę ulepszył teraz. Bo zaraz jeszcze ten inny mi przejdą, dobra. Ulepszenie. 27, tutaj już announcer na maksa. No jeszcze tylko DJ-a trzeba zrobić na maksa i wtedy mogę już ulepszać farmy i potem Titan Beach Bull Man będzie stawiany. W ogóle to mi się tak śmiesznie się mówi, Titan Beach Bull, Beach Bull. Beach Bull. Angielski. Szkoda, że po polsku nie mogę mieć Robloxa. Znaczy mogę mieć po polsku, ale tu jakoś nie mogę mieć po polsku, nie wiem czemu. Aha, jeszcze on ma jeszcze minus 20 cooldowna. No, dobra, śmieszne. Dobra, jeszcze jeden tylko ten. Ulepszamy wtedy tego gościa. I wtedy stawiamy Titan Beach Balla. Więc dobra. Widzę, się szykujcie. Widzę, on jest mega łatwy do zdobycia. No 3000 coinów, 3000 gemów. Ja musiałem Cloakwoman sprzedać i swoje jednostki, których nie używam. I te powtórkowe jednostki. No i widzicie, widzowie, sprzedałem swoje powtórki, sprzedałem niestety Cloakwoman znowu, więc będę musiał znowu ją odzyskać. Ale sprzedałem ją i żeby mieć tego Titan Beach Bulla.
Tylko po to, żeby mieć testing, widzowie, bo nie wiedziałem już, jaki film nagrać. Dobra, widzowie, mamy. To samym teraz tego Titana. 3, 4. I teraz tak, o ma młot, Jezu, jak on skacze, widzowie, Boże. Dobra, ile on ma? 34 500 damage'a? 34 500 damage'a. Explosion radius 7. O, ma explosion radius? 0,5, 1.6 cooldowna i range 12. Dobra, ulepszę go na kolejny level i teraz on ma gwiazdkę. Czyli gwiazdka pewnie bije z splashem. Czekajcie, a zobaczmy na przykład, czasami mogę tak. Tak, widzowie, splashem to bije, dobra, dobra. Czyli gwiazdka bije splashem, a łuk, no to wiadomo, że to jest piercing. Ale widzowie, on jest mega drogi, 26 tysięcy, kolejny upgrade? To są tylko dwa upgrade'y? W ogóle, widzowie, my rozmawiamy, to liczba 6-9. Co, ja nie wierzę, nie? Speakerman ma 6-9, ulepszył mu damage na 6-9 tysięcy. Ej, Speakerman, czemu 6-9 akurat? O Jezus Maria, nie wierzę. Ciekawe, jak z DJ TV Manem on by bił. Dobra, widzowie, teraz tak. Usuwam Mewinga i mamy na maksa i teraz ma. Czekaj, czy on ma łuk? Czy to jest łuk ze strzałą z papieru? Tak, to jest papier toaletowy. Ja nie wierzę, widzowie, nie. To ma papier toaletowy. No widzicie, to papier toaletowy po prostu. I teraz tak, mamy piercing i mamy tak, 70 range'a, wow. I 207 tysięcy? Ej, what? 207 tysięcy? Teraz czekajcie, czy jest go łatwo postawić? Ej, jo, jest tak trochę łatwo, dobra. Ej, dobra, widzowie, dobra, 207 tysięcy damage'a. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że na Endlessie, no to coś to zrobi. Coś się tu mam? Nie wiem, coś mnie ugryzło, widzowie. Nie wiem czemu, nie wiem co. Dobra, on tu w ogóle łapie? Nie, to nie łapie damage'a. Nie no dobra, widzowie, mam powiem szczerze, że Titan Beach Bull mnie troszeczkę zaskoczył z DJ-em Speakermanem. 207 tysięcy? Yo. Ten Beach Bull Titan, ten Beach Bull, no to myślę, że na Endlessie będzie mi dobrze robił. Wiecie, widzowie, ja to chcę zdobyć chociaż jednego Ultimate'a, nie? Czyli Titan Drilla. No bo Clock Titana nie dam rady zdobyć. Przecież Clock Titan? Jak ja go mam zdobyć? Właśnie, nie? I patrzcie, no to rzeczywiście bije piercingi, bo przez chwilę nie było, nie, przez chwilę nie widziałem tego piercingu. Bo jak strzelał w toalety, to nie widziałem tego piercingu, żeby to robił. Czekaj, czekajcie, czy ten łuk był tutaj?
Widzicie, patrzcie, o. W ogóle ile on bije? 0,8. O Jezu, 0,8 to szybko bije. Mamy teraz dwóch Beach Ball Titanów. Dobra, czas na trzeciego Beach Ball Titana. Jezu, te piłki są takie śmieszne, widzowie, nie? No, bo widzę, no jeszcze brakuje na przykład Leprechauna i Leprechaun by ulepszył im range, to wtedy 80 range by widzowie mieli. No bo wiadomo, bo 70 plus 10 to tam wychodzi nam po prostu 80. Tak, widzę, no Titan Beach Ball Man, no zaskoczył mnie, jego dopiero od wczoraj go mam, bo wczoraj go zakupiłem. Więc no. No czekajcie, w ogóle czy on... O, czekajcie, on bije wszystkich, czy on ma jakiś limit? On ma chyba jakiś limit. Bo jakby on powinien wszystkie atakować, a jak teraz patrzę, to patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześciu tylko traci życie. A patrzcie z innymi, patrzcie, o widzicie? Inni nie tracą HP. No to ja nie wiem, czy to ma w końcu piercing, czy to nie ma piercingu. Nie wiem. Oni teraz tak trochę te postacie mają zbugowane. Na przykład Upgraded Camera Spider nie polecam wam, bo Upgraded Camera Spider się jest popsuty. Bo jak postawicie kamerę Spider i na przykład on będzie atakował, to zamiast atakować Skibidi, to on poza mapę wychodzi, więc on jest pierwszy zbugowany. Też ciekawe, czy Aqua Titana w końcu naprawili. Bo też jest zbugowany przecież, gość jeden. Więc no, dobra, tutaj już go nie postawię, ale mogę tu postawić Beach Balla i tutaj DJ-a. Wolę mieć, żeby te Titany miały jeszcze więcej damage'a już. Dobra, mam to i teraz tutaj mamy 34. No dobra, widzę, nie wiem, no Titan Beach Ball. Powiem mega. Tylko się zastanawiam właśnie, czy na Endlessie on będzie dobry. Nie wiem, ale 207 tysięcy. Ja dzisiaj będę, widzowie, oczywiście testował go na Endlessie, bo wiecie, no, bym mógł to na odcinku zrobić. No ale wiecie, że ja chcę szybko zdobyć tego Ultimate, ja chcę zobaczyć, która postać będzie najlepsza na Endlessie. No na razie co to tak. Na razie co to Santa, Mewing, Astro i Funman. Czyli cztery, no tak, cztery sloty, mam jeszcze dwa sloty. Czyli wiadomo, bez DJ TV Mana to trzeba coś innego wynaleźć. No i może tutaj tym piątym slotem będzie Titan Beach Ball. Zobaczymy, zobaczymy, widzowie. Dzisiaj samym Titan Beach Ballem będę grał. Pewnie. Więc no, <laughs> hihi. Będzie co? Będzie coś, widzowie, dobra. Kolejny Titan Beach Ball Man. I teraz ciekawe, czy on traci tą gwiazdkę, czy on ją dalej ma.
W sumie dobra, jeszcze nie wiem dokładnie, ale okej. Dobra, ją postawić. Jeszcze anonsera. Dobra. No jak widzicie, widzowie, no ja tutaj dobrze gram, widzicie? Ja teraz tak, ja się dobrze bawię tą piłką. Dobra, czy ja bym mógł to postawić? Mogłem, ale on wtedy nie łapie range'a. Znaczy nie łapie ją wtedy ten. Nie łapie go ten Titan, no, ten DJ, dobra. No widzowie, no nic, już nie będę tutaj stawiał, bo po co? Ten Titan Beach Bullman, no widzicie, widzowie, nie? No, potężny. Potężny, to może być jeden z ultimate'ów ukrytych. Widzowie, wyobraźcie sobie, że twórcy zrobili coś takiego, że jak się nie da zrobić Ultimate Clocka, no skumajcie to po prostu, patrzcie, Ultimate Clock jest za crate'y, a crate'y, jak wiemy, są beznadziejne, jeśli chodzi ten, bo 0.001% to tam wiecie, nie zdobędzie, trzeba mieć, nie wiem, chyba z 10 tysięcy crate'ów, albo 100 tysięcy crate'ów. No, a Titan Drilla trzeba zrobić za Endlessa, a wiecie, że Endless, no, nie jest bardzo łatwy, każdy ma tam OP postacie, które używają, więc no. To co jeśli, widzowie, co jeśli Telanthric i Iwan zrobili ukrytego Ultimate'a jako ekskluzyw? Nie boimy tak, widzowie, nie? Tak, to jest tylko moja teoria, więc spokojnie. Nie trzeba się bać. To jest tylko moja teoria, widzowie. No, przepraszam, że tak się nie odzywałem chwilę, ale trochę ten było. Więc będę musiał zrobić cięcie małe chyba. Więc pewnie zobaczycie cięcie małe, bo troszeczkę mnie <clears throat> gardło boli i nie mogę trochę mówić ciągle. No ale jak wracając, no mówię, może to właśnie oni zrobili takiego ultimate'a, nie? Okej, to już mamy kolejnego Titan Beach Bullmana. Nie wiem, czy to jest warto już kolejnego stawiać, raczej nie będzie już warto. To już tak naprawdę już wygrywamy, więc... No wiem, Titan Beach Bullman mi się, widzę, podoba mega. No, najlepsza ocena to jest 10 na 10 dla mnie. Pewnie inni go, nie, na 8, na 7, na 6, na 9. Ale ja na 10 na 10 daję, bo to jest jeden z moich najsilniejszych postaci w moim całym EQ. Dobra, usuwamy Santy, bo już nam Santy nie są potrzebne. I stawiamy kolejnego Titan Beach Bullmana. Proszę bardzo. O, młotem atakuje, a później on... Teraz czekajcie, teraz go ulepszę. I chcę coś zobaczyć.
Tak, widzowie, on ma wtedy ten młot. Dobra. A ten łuk tu idzie. Patrzcie. O, tu on chodzi. No, widzowie, wygraliśmy. No, Titan Beach Ballmanem wygraliśmy, więc w sumie nie dziwić się, ten Titan jest mega silny. No, widzę, wygraliśmy. Ja tam idę dalej zbierać coiny, bo widzowie, chcę zdobyć nowego, ja chcę zdobyć Godly, ale nie tego Aqua Titana, tylko tego Old Godly, czyli Titan Cinema, bo nie będę polował na Godly, który, no wiadomo, który próbowałem go zdobyć i się nie udało. Tamten film to była mega porażka. Jeśli chodzi o te 90, 96 tysięcy coinów, to była mega, ale to mega porażka dla mnie. Więc ja idę dalej zdobywać coiny. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, nie przegapić żadnych filmów. No i kibicujcie mi, żebym zdobył w końcu tą 10. rangę na Endlessie. I wtedy, żeby to zdobyć Emergency. Ja się z wami żegnam. Jak już znowu to <laughs> powtarzam. Ja się z wami żegnam. Dobra, nic tutaj jeszcze nie mam. Do zobaczenia. Cześć. I na razie.